No, no. Dobra, jest figurka, są dodatkowe komiksy, ale najważniejsze to jest to, więc sprawdzamy, czy wszyscy mamy lekturę.
Dobra.
Mamy lekturę, więc można zaczynać. Witajcie, witajcie bardzo serdecznie, Sylwek z tej strony, a ze mną zacne towarzystwo w postaci Adama z Komiksomanii
Witam was, chłopaki i wszystkich widzów.
<laughs> oraz Szymona z jego kanału Szymon Piętkiewicz.
Pietkiewicz.
Pietkiewicz. <laughs>
Dobrze. Okej, cześć, a ja mam specjalnego gościa. Shazama. O,
O kurczę, ale to ja się nie przygotowałem do tego.
Taram.
To ja się nie przygotowałem.
O dziwo, moje dzieciaki nie biorą tych Lego zabawek moich.
Mhm.
ja muszę nawet...
Kupuję to dla nich, a stoją u mnie.
Wracając do tematu, mamy przed sobą Shazama, a konkretniej mówiąc moc Shazama z wielkiej kolekcji komiksów Bohaterowie i Złoczyńcy. Jest to numer 12 tej kolekcji. Grzbiet tutaj się w taki sposób prezentuje, bardzo ciekawie. No, mamy wyłaniającego się Aquamana. No i tutaj taka malutka część ciała Black Canary. Doskonale wszyscy widzą ją.
Tak.
Dobrze. <laughs> I tylna strona okładki. Cóż ona tutaj prezentuje? Prezentuje oczywiście, jak zawsze, opis tego, co możemy zobaczyć, przeczytać w konkretnym tomie, ale dodatkowo informacje takie jak tom zawiera powieść graficzną Moc Shazama, 4 pierwsze numery regularnej serii o tym tytule, a także i garść szkiców, notatek, krótką opowiastkę i esej. I esej. I powiem wam, że jak zwykle ten cykl nie zawodzi pod tym względem, pod względem dodatków. Są fajne, prawda?
Tak, daję tu radę mocno.
Zgodzę się.
Tak, dają radę. Później pokażemy. Ale pytanie chyba główne, czy moc Shazama daje radę? No właśnie. Ja może zacznę, tak wstępniaka tutaj pozwolę sobie wprowadzić i chciałbym, żebyście się do tego odnieśli. Moc Shazama, czyli ten tom, on jest dla mnie takim początkiem przygód Shazama. Osoby, które nie mają pojęcia, kim jest postać Shazama, kim jest Kapitan Marvel i chłopczyk, który wciela się w tę daną postać, To w tym momencie dowiadujemy się o genezie, o samym początku tego, co tutaj się zadziało, tak? Skąd w ogóle się pojawia Shazam, kim jest Kapitan Marvel i mało tego, też dowiadujemy się o losach rodziców, którzy niejako mieli też tutaj bardzo duży wpływ na poczynania tego gościa, jegomościa z okładki. I powiem otwarcie, że całość tego komiksu, ona w sumie koncentruje się chyba bardziej na tym, na perypetiach tego chłopca i odszukaniu odpowiedzi na to, co się stało z rodzicami i gdzie jest jego siostra. I w sumie tyle.
Ja bym tu powiedział, że jeszcze się pojawia taki jeden element, który jest tutaj takim istotnym. Owszem, pierwsze to, co powiedziałeś, że próbuję się dowiedzieć, co się stało z jego rodzicami. Drugie, poszukiwanie siostry. A trzeci to to, czy jestem godzien, by być bohaterem. Bo to się przewija praktycznie przez cały tom. Billy ma wątpliwości. Czarodziej Shazam, który go obdarował mocami, też momentami ma wątpliwości. I Billy w zasadzie sam przed sobą i przed innymi też musi udowodnić, że on nadaje się do tej wielkiej odpowiedzialności, tej wielkiej mocy, którą dostał po prostu. I to jest też fajnie pokazane, moim zdaniem przynajmniej.
Zwłaszcza, że on chciał z tej mocy zrezygnować już na samym starcie, gdzie nie czuł, że chce tego. Był wręcz przerażony, jak zamienił się w dorosłego chłopa. Go to szokowało i mu się to wcale nie podobało. I w trakcie komiksu też chciał, parokrotnie w siebie wątpił właśnie przy nieudanych akcjach swoich.
Tak, ale tam jeszcze było to, że w pewnym momencie jak troszeczkę przeszarżował, czyli jak Shazam, który cały czas obserwuje tą sytuację, zorientował się, że zapomniał po prostu, że Billy to dziecko, to dziesięciolatek. I myślał, że jak go obdarzy mocami, w tym mądrością Salomona, to on będzie zachowywał się odpowiedzialnie w pełni jak dorosły. A to jest dziecko, które ma troszeczkę inne priorytety, chociażby to, że musi iść do szkoły. Musi iść do szkoły, a jak jeszcze do tego musi zarobić, więc Billy jest zaradnym dzieciakiem i czasami wydaje się, że nie jest do końca odpowiedzialny, przynajmniej Shazam, czarodziej Shazam tak uważał i w pewnym momencie nawet Billy utracił swoją moc. I to jest jeden z ciekawszych momentów, on jest na krótko, ale jest fajnie pokazane, że Shazam, czy tam Kapitan Marvel, bohaterstwo to nie tylko moce. Ten moment mi się bardzo podobał. On jest nie w powieści graficznej, tylko w jednym z tych pierwszych numerów tej popularnej serii.
W serii.
Diabelski podpalacz, bo nawet w tym momencie to pokazuję. On tutaj jest na pewnym spotkaniu z różnymi ludźmi Ciekawa taka humorystyczna sytuacja między nim a pewną damą i w tym momencie spotyka się z czarodziejem, wywiązuje się ostra dyskusja, która kończy się tym, że rzeczywiście ten chłopiec traci moce. I co dalej? Pokazuje pewną dojrzałość. No jednak taki jakby to był sprawdzian, jakiś test, który no znowu nie trudno się domyślić, bo to są takie oczywiste sytuacje. Zdaje, ponieważ jest jednak godzien posiadania tych mocy. I toczy się historia dalej. I w sumie dla mnie naprawdę takim główną osią to jest właśnie ta rodzina, ponieważ od początku do końca mamy ten wątek rodziny taki trochę rozdmuchany. Dowiadujemy się już gdzieś tam, co się zadziało, ale końcówka jest satysfakcjonująca, ponieważ tam się też bardzo ważnej informacji dowiadujemy, aczkolwiek ona no, ucina nam historię i nakazuje, chcesz się dowiedzieć więcej, szukaj dalej. <laughs>
Tak.
Taka jest konstrukcja.
Sięgaj po amerykańskie wydania.
Tak.
Generalnie tego nie mogli chyba lepiej zbudować, ponieważ alternatywą było co? Wydać samą powieść graficzną, to byłoby troszeczkę mało. A powieść graficzna, czyli ta geneza w zasadzie Shazama jest moim zdaniem rewelacyjnie tak niestandardowo narysowana. To jest rzecz, która szczególnie w tamtych czasach, w latach 90. była rzadkością. Bo teraz to już się częściej zdarzają takie bardziej malowane, specjalne wydania czy specjalne projekty, a w latach 90. to była dość, wydaje mi się, rzadkość. Raczej były takie regularne zeszyty tam po 22 strony i ta regularna seria za to mi się bardzo skojarzyła z przygodami Supermana z lat 90.
Mhm.
Czyli mamy te gdzieś tam po drodze wątki, że muszę pokonać jakiegoś złoczyńcę, ale w praktyce koncentrujemy się na życiu codziennym Billy'ego. To, że musi zarobić trochę pieniążków, to, że spóźnia się do szkoły, bo akurat go superbohaterskie sprawy zajęły, to, że woźny go musi kryć, to jest po prostu tak fajnie, fajnie wplecione. I przypuszczam, że jakby ten Semik w czasach swojej świetności sięgał po tą serię, by się ją świetnie czytało.
Tak jak właśnie ten pierwsza część, ta powieść graficzna, idealnie by się nadawała na wydanie specjalne, bo to tylko około 100 stron to ma.
Podejrzewam,
I to byłoby bajer na przykład wydać w 95, 6 roku. To by nam się na pewno to też inaczej czytało, bo teraz to trochę tak jednak trochę archaiczne, nie? Będzie.
Dobrze, no właśnie, porozmawiaj.
Też w niektórych...
Mhm. Tak, masz rację. O tym archaizmie, o którym tutaj wspominasz, powiedzcie mi, ponieważ tutaj jest spora różnica pomiędzy tym, co jest na początku, a tym, co jest dalej. Chociażby chodzi o tą kreskę. Ja na początku myślałem, że to są jakieś lata 70., 80., ale później zwróciłem uwagę na to, że to jest faktycznie 1994, 95, ale jest to oczywiście takie stylizowane.
I która wam się bardziej podoba, Adamie? Mhm.
Pierwsza część zdecydowanie lepsza jest, bo jest namalowana. Jak przeglądałem pierwszy raz, bardzo mi się to od razu rzuciło w oczy, że jest inaczej też. No każdy to zobaczył, ale Jerry Ordway u mnie akurat jest znany, no bo Supermana rysował, Tim Semic, więc to od razu wpada w oko, że to jest, jak już się zna, tylko że wyglądało zdecydowanie inaczej. Tak samo jak Batman 98 rok, adaptacja wygląda zupełnie inaczej, inaczej jest pokolorowana. Tak tu też robi zdecydowanie lepsze wrażenie, ale druga część jest też fajnie narysowana, idealnie pasowałaby też właśnie do Tim Semika, bo stylizacja jest taka właśnie lata 90., które znamy i ja jestem za, mi się to podoba. Na mnie to działa.
Mhm.
Dla mnie rysunki, one pasują do stylu narracji. To nie były ten anachronizmy lat 50., 60., kiedy te historie były bardzo takie sztywne albo głupiutkie wręcz, tylko to było to przejście lata 90., ale nie było jeszcze ten maksymalnie umrocznienie i przesadzenie postaci. To jeszcze była duża koncentracja właśnie na takim życiu codziennym tego Billy'ego. Mi się na przykład podobało, że ten dowcip sytuacyjny, czy tam styl, że on się przebiera w tego kapitana Marvela, idzie gdzieś na jakąś imprezę, na jakieś przyjęcie. Przez to, że jest duży, potężny, jeszcze efektownie wygląda, to pewne płeć piękna zwraca na niego uwagę, a on totalnie nie umie się w tym momencie zachować, bo jeszcze do tego nie dorósł po prostu.
Dalej.
Mhm.
To też do filmu pasuje. To tam on też, gdy się zamienia, dalej jest sobą, tak jakby 15-latkiem, czy tam miał 14, mieszał to ten nie ma tej mądrości Salomona wypracowanej, jest po prostu sobą dalej i to ciało dorosłego chłopa, a w środku dzieciak, nie?
Tak. Mhm.
I tu jest to fajnie też, że to się tutaj przewija, tak.
No, dokładnie. O.
Inna interakcja na przykład z Supermanem, jakby mieli się spotkać, czy jak się spotkają, to Superman jest dojrzałym gościem, a tu jednak jest dzieciak, ma te moce, no, ma trochę mniej tych bajerów, ale no jest potężny.
Mhm.
A propos interakcji z Supermanem, w wielkiej kolekcji komiksów DC był Superman, Batman, Pierwszy Grzmot.
Tak. To już nowszy, nie? Komiks, bo to jest 2.6, 2.5, 2.6.
I tam jest kapitalna relacja ich i różnica w podejściu między dojrzałego, dorosłego człowieka, Supermana, a dzieciaka jest rewelacyjnie zaznaczona.
Więc to było tak fajnie dopisane.
Mhm. To ciekawe, trzeba to przeczytać. Dobra, na zakończenie mamy tutaj posłowie. Bardzo fajny też tekst nawiązujący do tego, w jaki sposób w ogóle powstawał ten komiks, z pewnymi też problemami i z wielką popularnością bardziej Supermana. I po tym mamy niespodziankę w postaci znowu komiksu. I tak, i tutaj zawsze ten tekst jest, o którym się powtarzał i to też jest taka cecha charakterystyczna tych starszych komiksów, że zawsze na początku jest jakiś taki powtarzający się tekst związany z bohaterem. Mamy tutaj, kiedy dziesięcioletni Bill Batson wypowie czarodziejskie słowo Shazam, przemienia się w najpotężniejszego śmiertelnika świata, kapitana Marvela. Tak, i tu mamy wymienione te bardzo ważne mitologiczne postaci.
i ich atrybuty, ich cechy. Po tym króciutkim komiksie, który jest bardzo fajny, spodobał mi się, bo tam mamy pewne też i współczesne akcesoria, o których nie będę wspominać. Wszystkie nowe początki z Shazama. I też tutaj mamy naprawdę fajny tekst pokazujący znowu ten zarys historyczny, tego, w jaki sposób powstaje Shazam, więc osoby, które są zaciekawione postacią tego superbohatera, no, mogą wzbogacić, poszerzyć swoją wiedzę, więc jak najbardziej daję radę właśnie ten tom wielkiej kolekcji komiksów Bohaterowie Złoczyńcy.
W sumie fajnie by było, jakby praktycznie każdy komiks miał takie zdanie, bo przynajmniej dla nowego czytelnika on by, jeżeli by nie kojarzył, aha, to jest ten bohater. To jest, ile to zajmuje?
Mhm.
Jeden dymek, jeden dymek narracyjny, kawałeczek i masz krótkie przedstawienie.
Mhm. A tak na zakończenie, Adamie, bo ty masz jeszcze w swojej kolekcji kilka komiksów związanych z Shazamem, więc jakbyś mógł tutaj podzielić się tym, co ty posiadasz, dla osób zainteresowanych tą postacią.
Pewnie. No poza tym, bardzo fajnie przygotowanym tomem mamy Egmontowy Deluxe.
Co? Mhm.
To jest w worku akurat, ale będzie widać.
Potworne Stowarzyszenie Zła.
Tak, jest takie bardziej przystępne młodszym czytelnikom, ale jest fajnie, tak jest serduchem napisane. Z poprzedniej kolekcji właśnie pierwszy Grom z Supermanem, wspólna historyjka i to, co mi się podoba najbardziej z Shazamem, czyli wydanie z New 52. Geoff Johns pisze, Gary Frank rysuje, jest bardzo fajnie to przedstawione. Też origin story, ale taki już nowszy, współczesny. Też szło dużo do filmu stąd moim zdaniem, tylko powiedzmy tu jest głównym antagonistą Czarny Adam, a w filmie mamy Sawinę doktora, więc... Ale to jak Aquaman się komuś podobał, to myślę, że to jest idealne, żeby tak... I też jakbym miał komuś polecić jeden tom z New 52 u nas, to ten byłby, a później Batmana bym celował z sowami.
Czyli to bardzo bardziej polecasz, tak?
Ale tam były dwa tomy.
To z New 52 dla początkującego.
Chyba to byłby tak...
Mhm.
Tak, to jest taka dość rzadsza. Ale jeszcze jest bardzo stary komiks u nas, Tim Semic. Tu jest Shazam.
Jest.
<laughs> 4 tomy. I o tym też było pisane w tym komiksie. To są 4 takie numery, gdzie on tam się przewija. Było pisane o Panice na niebie w tych tekstach tam i gdzie tam też się musieli zgrać ze sobą, bo to jakoś mniej więcej tak powstawało i twórcy go wzięli do tej, że powiedzmy, crossovera, wykorzystali, gdzie powstawała ta chyba powieść graficzna właśnie.
Mhm.
To jest takie dozębnienie. Mamy trochę więc tego. Niedużo, ale zawsze coś.
Ale jednak jest, tak. Więc to jest bardzo fajna też dodatkowa informacja dla osób, które no, chciałyby coś więcej uzyskać niż tylko moc Shazama. Bardzo, bardzo dziękuję Wam za ponowne uczestniczenie w tak fajnej rozmowie i o to chodzi. Powiedzcie nam, szanowni widzowie, co wy sądzicie o tym tomie, czy wam to się podobał, czy też polecacie, bo my jednomyślnie chyba polecamy, co?
Tak.
Polecam.
Dokładnie, łapka w górę, bardzo dobry komiks, wzbogacający naszą kolekcję i dziękuję, serdecznie polecam kanał Szymona, kanał Adama, tu się będą wyświetlać loga i kanał Sylwka. Do zobaczenia, cześć, cześć!
Cześć.
Narka, dzięki.
A to jeszcze tutaj was tylu dzisiaj ma, Radka was nie miała więcej i ja Nie, bo ja dzisiaj
No i jeszcze tylko Łukasza brakuje.
Ja to rzutem na taśmę, bo <laughs> nie wiedziałem, czy w ogóle się wyrobię.
Dobra. No to chociaż pozdrów kanał Sylwka, zareklamuj za...
Kiedy ja to będę... Ale to czekaj, brzydko wygląda. Dobra, będzie. Cześć, z tej strony Lubię Komiksy. Niestety nie będę mógł dzisiaj razem tutaj z chłopakami rozmawiać na temat pozycji, które będą prezentować, ale wierzę, że materiał się uda, obejrzę, skomentuję, polubię, was też do tego zachęcam. Pozdrawiam, Sylwek prezentuje, pozdrawiam wszystkich widzów kanału, trzymajcie się, cześć.
Cześć.
Taka.